We wtorek, 7 maja, odbyła się pierwsza sesja Rady Powiatu Kozienickiego. Podczas niej dokonano wyboru przewodniczącego Rady, jego zastępców, starosty i wicestarosty oraz członków zarządu. Sesję otworzył radny senior Jerzy Śmiech i poprowadził obrady do momentu wyboru nowego przewodniczącego Rady Powiatu Kozienickiego. Po odebraniu zaświadczeń i złożeniu ślubowania przez radnych rozpoczęły się tajne wybory. Nad ich prawidłowym przebiegiem czuwały komisje skrutacyjne. Przewodniczącym Rady został Marek Kuźmiński, którego poparło 15 radnych. Jego zastępcami wybrani zostali Małgorzata Bebelska przy 10 głosach za i Robert Wojcieszek, który uzyskał głosów 12. Na starostę powiatu kozienickiego większością głosów wybrany został Krzysztof Wolski. Nie miał kontrkandydata. Na 17 radnych zasiadających w Radzie jego kandydaturę poparło 11. 6 było przeciw. Zastępcą została wybrana Joanna Czechyra. Za jej wyborem było 12 radnych. Członkami zarządu zostali Emanuel Zawodnik, Mieczysław Szewczyk i Waldemar Trociński. Ostatnim punktem obrad był wybór członków komisji rewizyjnej. W jej skład weszli Cezary Bogacki, przewodniczący, oraz członkowie Mirosław Dziedzicki, Andrzej Jung, Józef Grzegorz Małaśnicki i Jerzy Śmiech.